Budynek stojący za moimi plecami to własność Mirosława W., byłego milionera i osoby, która, jak twierdzą ludzie, miała powiązania z mafią. Wchodząc na posesję, zaraz po lewej stronie możemy zastać budkę ochroniarza. Prawdopodobnie stacjonowały tutaj osoby, które pilnowały Mirosława W. Legendy głoszą, że padły tutaj też strzały, ale na ile jest to prawda, nie wiem. Dziś obecnie ten teren wydaje się być opuszczony. Jest tutaj nawet naklejka obiektu ochrony, ale raczej nikt już tutaj nie stacjonuje. Mirosław Węgorek był właścicielem fabryki mebli tapicerowanych Węgorek. Prowadził też sieć sklepów meblowych. W grudniu dwutysięcznego roku w jednej z siedzib Węgorka przy ulicy Obornickiej wybuchł pożar. Podobno podczas akcji gaśniczej pan Mirosław częstował ludzi dobrą whisky, prosząc ich o to, by pili za to, by dobrze się paliło. Wielu świadków mówi o tym, że słyszało to osobiście. Chłopaki! Mam whisky! Chodźcie! Zapewne zastanawiacie się, co wydarzyło się dalej blisko siedemnaście lat temu w tym budynku. I dlaczego stoi on teraz pusty. Dobrze prosperująca firma, masa zarobionych pieniędzy i komornik sądowy. Coś poszło nie tak. Tylko co? Pamiętacie historię o whisky? No, o tym, jak Węgorek częstował ludzi alkoholem. Podobno już wtedy rozpoczęły się problemy finansowe firmy. Węgorek przestał płacić swoim pracownikom, podwykonawcom i rozpoczęły się problemy. Według miejscowej legendy Mirosław W. wyjechał do Meksyku. Tam też na zawał, a ze względu na panujące tam prawo, jego ciało zostało skremowane. Do Polski dotarła urna z prochami. Niektórzy twierdzą, że Mirosław W. dalej żyje i ma się dobrze. Ale w tym miejscu jest jeszcze jedna zastanawiająca rzecz.